Wy też to czujecie?
To nie moja sprawka.
To też nie ja.
Nie! Chodzi mi o ten cudowny zapach wiosny.
Wiosny? A, no tak.
A ja się nie cieszę. Miałyśmy kolejną zimę bez ani jednego płatka śniegu.
Wiosną należy się cieszyć, ponieważ... Już czas, już czas, to wiosna wita nas. Ptaszek śpiewa, pszczoła bzyczy, pachnie świeżo las. Księgowi liczą dzielnie i kwiatów pełno jest.
Hej, Bójko! To miłość! To miłość!
Hej, Jaredzie Shapiro. <laughs> Zwyczajny kolego.
Mam dla ciebie kwiatki.
Hej, Bójko, cała się rumienisz. Dobrze się czujesz? Masz czerwoną twarz. Dlaczego masz taką twarz? <laughs>
A poza tym chciałem ci wręczyć to.
Lubię cię. Czy ty też mnie lubisz? Tak albo nie? Uuu! Musisz mu coś odpowiedzieć. I co mu odpowiesz? Co mu odpowiesz?
Nie martw się, jak chcesz, to możesz mi odpowiedzieć jutro. Okej, pa.
Jak to jutro? Już jutro.
Bójko, wszystko dobrze?
Doktor Brawurka się tobą zajmie. Hej, siostro, ile palców pokazuje?
2.
Z liczeniem nie ma problemu. To znaczy, że usłyszy to, co zaraz powiem. <laughs> Bójka ma chłopaka! Bójka ma chłopaka! Bójka ma chłopaka! Bójka ma chłopaka!
Właśnie, że nie mam!
O co chodzi? Nie lubisz Jareda?
Bardzo go lubię, tylko co jeśli zaznaczę tak? Co się stanie?
To proste. Pobierzecie się i będziecie razem na zawsze i zawsze i zawsze i zawsze i zawsze i zawsze.
Bajka ma rację. To naukowo potwierdzone. Bójka i Jared, zakochana para. Siedzą na kominie i całują świnie.
Bójko, kochanie!
Jared, mój skarbie, co sądzisz o mej najnowszej powieści?
Szczerze mówiąc, to twoje najwspanialsze dzieło! Już i tak wygrałaś miliardy nagród, a teraz jeszcze zostałaś królową wszystkich klubów książkowych. Poza tym, kocham cię, piękna.
Nowa powieść od dziś w księgarniach.
To był najlepszy sen w dziejach! Ale nie ma gwarancji, że naprawdę będzie mnie tak wspierał. Nie mogę się z nim spotkać. Nie mogę iść dzisiaj do szkoły.